Zerkanie spod lady. Dzień dobry, witam serdecznie. Przemysław Goranin, nauczyciel prawa i pedagog. Dzisiaj przygotowałem dla Państwa właśnie podcast na podstawie artykułu, który także jest dostępny w mojej grupie facebookowej Nieznajomość prawa szkodzi. Tytuł Zerkanie spod lady. Nie czytam tutaj artykułu, przygotowałem na ten temat także podcast. A więc zaczynamy. Dziś będę mówił o tym, co jest między biurkiem a paragrafem, a co potrafi narobić niemałego zamieszania. Czyli kto na nas patrzy, a kiedy klikamy wyślij. I teraz zacznijmy od podstaw. Taki monitoring w miejscu pracy to nie jest jakiś science fiction, to rzeczywistość wielu biur, urzędów i fabryk. Kamery, programy śledzące aktywność na komputerze, analizowanie logów firmowych telefonów i wszystko to, jak twierdzi pracodawca, dla dobra organizacji. Ale zaraz, zgodnie z artykułem dwudziestym drugim punktem drugim oraz artykuł dwadzieścia dwa punkt trzy Kodeksu pracy, pracodawca może wdrożyć monitoring, ale pod warunkiem, że jasno określi jego cel. Czy chodzi tu o bezpieczeństwo, ochronę mienia, kontrolę czasu pracy? Musi to być konkret, coś konkretnego. <clears throat> Ponadto, co więcej, musi poinformować pracownika. I to najlepiej w formie pisemnej, zanim sprzęt zamieni się w tak zwane cyfrowe oko. I nie wolno przesadzić, bo toaleta, kuchnia, pokój socjalny, tam monitoring nie ma prawa wstępu, ale monitorować można urządzenia firmowe, czyli komputer, telefon, ale bez łamania granic prywatności. Jeśli firma nie zabroni używania sprzętu do celów prywatnych, to nie może grzebać w prywatnych e-mailach czy w prywatnych zdjęciach. I wszystkie te zasady koniecznie muszą być w regulaminie prawy, pracy albo umowy i to bez jakichś wyjątków i niedomówień. I proszę Państwa, pamiętajmy, kontrola może być jak sól, niezbędna, <laughs> gdy chcemy zachować taki porządek. Ale jeżeli sól <clears throat> sypiemy w takiej przesadnej, dużej ilości, to ona psuje smak pracy. <clears throat> A przecież nikt z nas nie lubi roboty, yy, która tak ma smak takiej rozgotowanej kaszy, tak? Dziś, proszę Państwa, to już wszystko. Yy, niebawem będę przypominał moje nagranie yy, na temat monitoringu w miejscu pracy. Yy, jeszcze to jest trochę starsze nagranie, kiedy jest właściwie dopuszczalny. A dzisiaj to już dziękuję serdecznie, zapraszam do mojej grupy Nieznajomość prawa szkodzi, na kanały na Facebooku Przemysław Goranin i Tadeusz, na kanały na YouTubie Przemysław Goranin, Tadeusz Tarek i do moich grup Edu, Publika Goranin Edukuje oraz Akademikon. To są takie grupy edukacyjne. Do usłyszenia, do zobaczenia.